Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Dollie i dziś zaczniemy naszą nową serię Zagrajmy w. I tak jak widzicie, grać będziemy w Lone Survivor. Jest to gra niezależna, która została wydana w tym roku. Jest to postapokaliptyczny survival horror. I co do fabuły, nie jest ona jakoś <laughs> super rozwinięta, po prostu wcielamy się w postać młodego chłopaka z maską chirurgiczną, który być może został ostatnią osobą na Ziemi, ponieważ miała miejsce jakaś infekcja, która pozamieniała ludzi w mutanty. I naszym głównym zadaniem jest wydostanie się z apartamentu, w którym się obecnie znajdujemy, aby odszukać innych, którzy być może też przeżyli. Press X, dobra. Gra ma troszeczkę spóźniony zapłon, albo to jest wina mojego komputera, naprawdę nie wiem. New game, dobra. <clears throat> Tak jak wspomniałam, gra wydana została w tym roku i dostała nawet dobre oceny, oscylujące między 8,5 a 9 na 10 na przykład. Uznałam, że warto ją Wam pokazać. Też przypomina mi trochę Silent Hilla, tylko że z grafiką 2D. I nawet potwory są podobne. <laughs> No i tak, tutaj właśnie widzicie postać naszego głównego bohatera. No i właśnie tutaj spotykamy się z fajnym zjawiskiem, gdzie nie możemy podać imienia naszego głównego bohatera, nie możemy go sobie sami wybrać. I tak jak właśnie mogliście przeczytać, on sam uważa, że to już nie jest istotne. <clears throat> Więc gdy w grze będzie o nas mowa, o naszym bohaterze, to po prostu będzie nazwany jako You. No i też tak jak widzicie, gra nie jest w języku polskim, tylko w języku angielskim i <laughs> moim zdaniem jest to naprawdę spory plus. Ponieważ no trochę przywykliśmy do tego, Przywykliśmy do tego, jak producenci gier nas rozpieszczają i teraz praktycznie co jaka gra nie wyjdzie, to albo ma polski dubbing, albo polską kinową wersję z napisami. Oczywiście no, było tak wcześniej w przypadku gier na PC, ale ja osobiście wychowałam się na konsolach i dla mnie nigdy nie stanowiło problemu to, że gra, nie wiem, powiedzmy Final Fantasy VIII jako, nie wiem, dziecko w podstawówce po angielsku, czasami ze słownikiem, czasami bez i wszystko rozumiałam i potrafiłam grę przejść bez żadnego problemu. Nie marudziłam, o Jezu, tutaj nie ma polskich znaków, ja nie wiem, co się dzieje. Nie, i w sumie nigdy raczej nie zwracałam na to problemu, a teraz, gdy jakaś gra nie ma polskiego dubbingu, cholera nie kupuję, dlaczego nie ma polskiej wersji? Osobiście jak słyszę takie wypowiedzi, to troszeczkę się denerwuję. Bo kurczę, najwyższa pora nauczyć się tego angielskiego. No, tak jak wspomniałam wcześniej, on myśli, że został jedynym na świecie. No a czy tak jest? No to tego dowiemy się, gdy przejdziemy grę. No, został sam, więc dlatego też mamy tutaj tytułowego Lone Survivor. Nie chcę wam też tłumaczyć każdej linijki dialogu, no bo chyba angielski na tyle znacie, że to rozumiecie. Gramy też właśnie podłoże psychologiczne troszeczkę, no bo no wczujcie się w postać tego chłopaka. Został być może sam na świecie, wokół niego są same potwory, żadna żywa dusza, do której może się odezwać. Jest sam, no na pewno się boi i właśnie nie chce umrzeć w samotności. Także no, dla niego jest to taka też większa motywacja, żeby odnaleźć tych ocalałych, jeśli gdzieś tam są. Więc tutaj widzicie postać naszego bohatera w całej okazałości. Nie wiem dlaczego, ale jak widzę tą jego maskę, to wydaje mi się, jakby miał po prostu na twarzy szeroki uśmiech. Dobra, mamy <clears throat> mini samouczek.
Mamy też kolesia z kartonem na głowie. Podejdę do niego. To mogę przejść? Nie, nie mogę. <clears throat> To co jest? Kawa. Ja tam osobiście za kawą nie przepadam, chyba że mrożoną. No i już widzicie, że coś jest <laughs> nie tak. Też właśnie często będziemy zmagać się z tym, że nasz główny bohater, czyli my, będzie miał problemy z odróżnieniem rzeczywistości od fikcji. Właśnie tutaj na przykład mieliśmy lekkie halucynacje. No, idź tam. Naprawdę on wygląda, jakby się uśmiechał. Co prawda ja wiem, że to jest horror, ale ten jeden ten taki malutki szczególik to mnie rozwala po prostu. Oj. Światło zgasło. <clears throat> No i tak, tutaj właśnie obok widzicie potwora, czyli tego owego wspomnianego wcześniej mutanta. Stoimy w cieniu, więc on teraz nas nie widzi. Oczywiście naszemu głównemu bohaterowi, nie wiem, powinniśmy go chyba jakoś nazwać jakimś szczególnym super imieniem. Chyba go na razie nie widzi. I mimo że no, patrzy się w jego stronę. W końcu zaskoczył.
<laughs> Mamy tutaj pierwszy element skradankowy. Nie, co. Idzie za mną, spadaj, spadaj, spadaj. Szlag, źle poszłam. I co teraz? Nie, nie idź za mną, idź sobie. Tak, cofaj się. No i tak, te potwory są wrażliwe na dźwięk i na światło. Także zawsze dobrze jest się przed nimi ukryć w jakimś ciemnym miejscu, na przykład schować się, nie wiem, za jakąś firanką czy coś w tym guście. No, spadaj, idź tam sobie. Czemu rusza się tak wolno, ślimaku? A gdzieś tu jest jakaś firanka za nim chyba, jakaś płachta czy coś tam deseń. <sighs> O, chyba widzę. Idź tam dalej. Spadaj, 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 spadaj. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No co, będziesz mnie gonił? Spadaj. Ale zlamiłam, Boże, przepraszam. Idź, idź sobie. Cholera, za pierwszym razem mi wyszło, no. Przepraszam. No, cofa się tam, czasu nie ma. Wkurzające jest to, że on się tak strasznie powoli rusza. Chociaż później pewnie będzie to przydatne. Dobrze, że nie biegają, to nie zombie. Dobra, idź tam dalej. No cóż, pozostaje mi tylko czekać, poczekać tak kilkanaście sekund. No, idź tam. Poszedł. Dobra, no to chyba gdzieś tutaj, tak? Jest. <coughs> Teraz tak, on pójdzie sobie w drugą stronę. Mijam go. Naprawdę, no, z szerokim uśmiechem na twarzy mi to po prostu rozwala. <coughs> Dobra, minęliśmy go. Cyk. I chodu. <coughs> O, jakaś dziewczyna?
Też kliknęłam talk to her. O. Ja nie wiem, czy te opóźnienia po kliknięciu guzika to jest po prostu wina tego, że teraz mam włączonego frapsa, bo wcześniej chyba aż tak źle nie było, ale w sumie nie wiem, nie jestem pewna. Dziewczyno, mówię do ciebie, obróć się. Co ona trzyma? Wygląda niby jak jakiś kwiatek, no cóż. Mamy pikselową grafikę, trochę trudno się domyślać, co to może być. A, latarka. No, podnieś się. Jejku, nawet dźwięki ten przedmiotów są takie jak w Silent Hillu. Ja już po prostu kocham tą grę. Dobra, switch it on. <gasps> Kto to był? Mhm. No i cóż, okazuje się, że to wszystko, co do tej pory przeszliśmy, to była halucynacja. Tudzież, nie no, może nie halucynacja, on się teraz obudził, <laughs> więc dobra, logicznie, był to sen. No, wstawaj. No w sumie nie dziwnego, że takie sny go prześladują. <coughs> Nie dość, że za dnia musi się zmagać z jakimiś potworami, to jeszcze w nocy ma koszmary, no naprawdę nie zazdroszczę mu. No, wstawaj. No i właśnie tutaj pokój naszego bohatera, służy nam za chyba najlepsze schronienie. I tak, mamy tutaj właśnie łóżko. I gdy z niego skorzystamy, działa to tak jak save. Więc nie mamy żadnych, nie wiem, jakichś maszyn do pisania, jakichś <laughs> czerwonych karteczek, nie, po prostu chcemy zasejwować, musimy iść do naszego pokoju i po prostu położyć się spać. Dobra, tutaj leży jakaś tabletka.
Ja tej tabletce nie ufam, to ja nie chcę jej na razie wziąć. Może się przyda później, nie wiem. Radio. <coughs> No cóż, ewidentnie ktoś nadaje jakąś wiadomość z pokoju 203. No to jest w pamiętniku. <coughs> Dobra, musimy udać się do dużego pokoju. Po klucz. Nie wiem, czy to jest nasz dziennik, czy po prostu dziennik kogoś, kto go tutaj zostawił, ale on się, no, aktualizuje co jakiś czas, więc wydaje mi się, że to chyba jest nasz dziennik. Dobra, to jest szafka, coś tutaj jest. O. Ja przeczytam, a co? No, sterowaniem, tak myślałam. <laughs> Podobny zabieg właśnie, że <clears throat> z objaśnionym sterowaniem w jakiejś tam szafce był wykorzystany w Harvest Moonie. To taka mała uwaga. Dobra, X, C, spacja, strzałki. Okej, dalej coś jeszcze? No tutaj właśnie, żeby zasejwować grę, musimy użyć łóżka. <coughs> Aha, latarkę F, dobra. Nie wiem, czy to jest expert mode, ale nie <laughs> będę z tego na razie korzystać. Pauza. Skróty mamy też, dobra. A tutaj?
No tak, potrzebujemy klucza. Sam było jeszcze, że spacja to inwentory. Martwi mnie ta zielona tabletka, nie wiem, do czego ona służy. Latarka, tak. Latarki tutaj, no, <laughs> zgodnie z rzeczywistością działają na baterie, które oczywiście muszą się wyczerpywać. Więc ją wyłączę, bo po co ma tutaj na razie świecić. Tutaj mamy miejsce na notatki, dobra. Nie wiem, co z tą tabletką będzie. Może to faktycznie jest coś, co później odnowi mi HP, ale na razie ja nie chcę ryzykować, bo zaś będę miał jakieś halucynacje czy coś w ten deseń. Dobra, spacja. I tak, to było chyba na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z Lone Survivor. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Prawdziwa akcja dopiero zacznie się od części kolejnej, gdzie właśnie udamy się do pokoju 203, sprawdzić, czy dalej zostały tam te osoby, które nadawały sygnał. I to było w sumie na tyle, także cześć!